Mówię, Pietrek, to ja idę, jak będzie ktoś jeszcze, mówię, żył tam, to poślę cię tam, żeby tego, że ty tu zostałeś leżeć, jak kogoś spotkam.
Pomoc.
No i wyszedłem tym chodnikiem, a tam jeszcze były takie pozaciskane trochę. Trudno było mi się przecisnąć, ale jakoś pomalutku. I gdzieś w połowie tego chodnika to było, ja wiem, gdzieś ze 200 metrów.
Czyli pan przeszedł taki ranny 200 metrów.
No i tak, żeby w stronę osobowego. I w połowie tego chodnika już lecieli nawet tego Pietka brat, bo akurat też pracował razem, od dwóch braci pracowało. I mówię, co z Pietkiem? Mówię, jak odchodziłem, mówię, to on żył jeszcze. Mówię, ja nie wiem, czy będzie, czy dalej żyje, czy nie. I mówi, to pomóc ci? Mówię, nie, lećcie, tam ratujcie tych, a ja jakoś dojdę. Także po drodze później już ten, bo lampę se odczepiłem z tego hełmu, w ręku tak trzymałem to lampę na tym, a hełm mi spadł, to już nie mogłem się schylić potem i tak bez no, ja już, no bo to, a nie ruszyć nie można się było, wszystko, no to człowiek się sparzył troszkę, a tu takie, no te oparzenia takie duże były, no i takie, że jakoś żem wyszedł sam.
Czuł pan ból? Czy pan czuł ból wtedy, czy jeszcze bólu nie czuł pan? Mhm. A tutaj takie wielkie obszary ciała.
Jeszcze tam przy samym wyjściu z tego chodnika woda lała, tam stali, to bo kufajkę taki we dwóch nade mną przytrzymali, żeby mnie nie polała ta woda. No i tak, że doszłem do samego osobowego sam.
I pan wyjechał.
No i wywieźli mnie później na powierzchnię. Jeszcze jak jechałem tym osobowym, bo to później już coś ze trzech przyszło i żeśmy jechali. Lekarka jechała tu do oddziału. Jak zobaczyła nas, no bo stanęli, akurat taka mianka była, to zemdlała razem z nami wyjechała. <laughs> Taka młoda lekarka była.
No była przerażona pewnie.
No to właśnie.
Pan trafił do Centrum Leczenia Oparzeń, wtedy jeszcze do szpitala miejskiego, prawda?
Nie,
Tutaj oparzeniówki, do oddziału oparzeniowego.
od razu na izbę opatrunkową na kopalni.
Mhm.
Tam właściwie to po te nożyczkami obcięli mi tę skórę, co zwisała.
Skórę.
No i karetką od razu do Siemianowic. Jako pierwszy, bo pierwszy żem wyjechał, no i jako pierwszy żem tam trafił do...
I chyba jako jeden z ostatnich pan wyszedł ze szpitala.
No pierwszy, <laughs> żem do szpitala trafił, a ostatni, prawie ostatni, żem wyszedł ze szpitala, także
Miał pan popalone, oparzone około 60% ciała.
no gdzieś to...
Czy nie tylko ręce, także klatka piersiowa, tutaj twarz.
Tak, no przecież tu widać, tu na tym, tu zresztą już brak tych nożów, Co popalone były dosyć długo, a nie szło skrzywić tych uszu, to takie sztywne cały czas były. No ale także doszło jakoś do siebie. Także
Ile pan był w tym szpitalu? 4 miesiące? 2 miesiące? 4?
przeszło 3,5 miesiąca.
Bardzo długo.
No także, że
Trudno się goiły rany. Jak to wyglądało?
rany to bardzo trudno ze względu tego, że tam w szpitalu, to już później, ale z początku ta martwica się dała i do przeszczepu to normalnie na żywca, pincetę tak i nożyczkami tą skórę, tą martwicę wycinali, także jak szedłem, bo to przed samym tym, no,
Wycinali? Przeszczepem?
przed samym przeszczepem, to dzień wcześniej, tak, bo tego poobcinane, ile, jak szedłem do tego, do demarkacji tego ciała, dwie wody, mówię, siostro, kurwa,
No nie dało się wytrzymać.
no nie, mówię, Rogalski cicho, bo muszę zrobić. No także mówię, muszę to zrobić, bo to pan będzie miał przeszczep, nie? No i także jakoś się wytrzymało, to tam
Bo fizycznie pan wytrzymał, a psychicznie pan wytrzymał? Czy dla pana to było, czy wracał pan do wypadku, czy to się śniło na przykład?
raczej nie, no, było tak, że gdzieś chyba ósmego dnia bodajże, też obudziłem, a nie, nic nie pamiętam, obudziłem się rano, patrzę, ten z tlenem, butle stoją, to mówię, a co tu się robiło?
Silny pan jest.
No mówi, całą noc ciebie reanimowali. Mówię, no i później, że już mi serce stawało tak, że tego, mi wstrząsami tego, także utrzymali, a z tego, że co się później dowiedziałem, że bo tym z dyrektorem żem rozmawiam, Sakelem, to Sakel do dzisiaj pamiętam.
Miał pan zapaść. Mhm. Stanisław, ordynator, bardzo dobry lekarz, tak.
No, i także mówi, pan przeżył ze względu tego, że silne serce pan miał.